Idziemy razem na raz, dwa, trzy. Dobra, nagrasz nas? Nagram was. Dobra.
Krewka na Red Bull wygląda właśnie tak. No. Lecimy! Hejka kochani, z tej strony <laughs> Marysia. Jesteśmy dzisiaj, w ogóle mamy mega crazy dzień, bo jest jakaś, nie wiem, 10:30. I my przyjechaliśmy już z Gdańska, jesteśmy w Wielkiej Warszawie, jak widać. A przyjechaliśmy tutaj do Warszawy po pierwsze na event Red Bulla, który zaczyna o 11 i chyba jestem pierwszy raz przed czasem i tylko dlatego, że tata nas zawiózł. Thank you tata, że nas zawiozłeś, mogłam chwilę odespać. A druga rzecz to jest to, że potem urywamy się z eventu Red Bulla i lecimy oglądać zawody kulturystyczne WNBF, bo zaprosił mnie Mario Czerniewicz, dzięki Mario za zaproszenie, obejrzę sobie, jak to wygląda, więc zobaczymy sobie pierwszy raz na takich zawodach, jestem bardzo ciekawa, jak to będzie, jestem ciekawa, jak będzie wyglądać event Red Bulla, no i pokażę wam, jak to wygląda. Lecimy. Patrzcie, są parasolki, czyli to chyba dla nas. Ale patrzcie, jak to wygląda.
Marian, to jest jakby luksusowo.
No słuchaj, nie będziesz sama, jak cię to pocieszy.
Dostaliśmy, kochani, koszuleczki. I do tego jeszcze mieliśmy czapeczkę taką ładną. Road to Hyrox. O, patrzcie, kochani, jesteśmy w matching koszulkach. Idziemy zaraz na lunchek, tak? No nie, najpierw jest przywitanie, poczęstunek, a potem trening, więc nie można za dużo zjeść, żeby się <laughs> nie szyknąć później.
Tak, no za 3 minuty.
Patrzcie, kochani, jesteśmy w kiblu i nawet tutaj jest Red Bull doda ci skrzydeł. <laughs> Więc patrzcie, jak się nastarali tutaj. Hejka kochani, jesteśmy tutaj z Martą, która jest Hyrox Shadow. Fine. And with Ida Matilde, która dzisiaj będzie nam prowadzić cały tutaj event. Trochę nam powiedziała, co będzie, więc zobaczymy, na co mamy być gotowi. Pokażę wam, jak to wygląda teraz. O, tu mamy... O, tam właśnie biegła w sumie. <laughs> Tutaj? Patrzcie, jesteśmy. Tutaj mamy takie widoczki. Będziemy się zaraz rozgrzewać. Nie wiem, czy będzie słychać ładnie, ale ja pierwszy raz dzisiaj będę taki robić trening Hyroxa, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że mój trening podbiegi przeszkodowe troszeczkę mi w tym pomoże, no ale zobaczymy. Podobno ma być dla każdego poziomu, więc zobaczymy. O, sala tortur.
Wyjebać to ma. Pani, mamy rozgrzewkę? Robię jakąś nogę. Teraz zamiana. Kochani, rozgrzewka na Red Bull wygląda właśnie tak.
Ale a drugiej nogi nie ma?
No, musisz zmienić sam. Jedna noga. Dobra, dawaj szybko tą drugą. Mocniej. Trzymam się.
Pokaż, na co cię stać. Pamiętaj, że możesz być lepszą wersją siebie.
Smooth. So try to think about your feet, just pushing them small steps. So the station is here, you go down to your feet. You can take one leg at a time, depends on how you do it, or you can do more slow.
Jezu, ale powiem wam, tego masakra. Umieram już, nie? Ale jesteśmy chyba na czwartej stacji.
To nie był trzeci? O kurwa, to były trzy.
W końcu zrobili nam teraz minutę przerwy. Zrobili nam teraz minutę przerwy, ale podobno jesteśmy dopiero w połowie. Pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj właśnie było stanowisko ski ergu. Tutaj jest zarzuty ketla. Tam daleko są burpeesy. I po kolei zmieniamy się stanowiskami. I mamy 3 razy po 15 sekund. I między nimi chyba z 5 sekund tylko przerwy, więc jest bardzo ciężko, ale za to patrzcie, jakie widoczki.
One point in the race when you feel like you want to quit.
Dajesz, Kinga, mocno tego grubaska, dawaj! Pchaj go! Ej, może ja się zmienię? <laughs>
Znowu jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Znów nie mogę spać, ale wszystko mi jedno.
Koniec!
A jest długo. Idziesz sama się też. Siadać? Dobra. Do miasta pochano. Oj,
Jest!
Uwaga! 3, 2, 1, jedziemy! Druga runda,
Jak to teraz?
Raz, dwa niżej teraz. O, Marysia, ładnie. Brawo!
Ja!
I jedziemy ostatnia.
Nie, ja się dosiadam!
Tutaj.
Ja dosiadam. Lecimy, kochani! O, patrzcie, jak jest! No dawaj szybciej, mocniej!
Nie no, łatwiutko. Lecimy!
Dobra, dawaj, za łatwo, jeszcze raz!
Już pełne skupienie.
A nie wyjebać się!
5 sekund. 3, 2, 1. I zmiana.
O! To jest no 150.
Ostatnia na tej stacji, ostatnia.
Bardziej czuję, jakby było 200.
Musimy przyspieszyć troszkę, bo zbliżamy się do końca tego zadania. 3, 2, 1 i jedziemy.
Ostatnia seria burpeesów.
Trenujemy mentalność.
To jest masakra. Kinga, jak się czujesz?
Dobra, to była rozgrzewka.
<laughs> Kinga jest rekordzistką Polski w Hyroxie, dlatego dla niej to jest rozgrzewka. A dla nas to jest tego
Bardzo dobrze.
Dajcie znać,
tragedia. Łącznie 34 minuty ciągłego wysiłku.
cieszę się, że większość jest spocona, że się zmęczyło.
I'm dead. Zuzia mówi, że jej się podobało i że chce więcej, więc Zuzia za rok Hyrox.
Bardzo. No tak, ale bez wiatru.
No tak, double, no na pewno. Nie, kochani, nie bierzcie do dubla, do Hyroxa, bo umieram, nie? Nie, nie wykręcę nic. A pokażę, to są kostki lodu. Ja pierdzie. Przepraszam, nie mogę się uklinać. O matko, ty wyglądało tak, jakby to było lekkie u ciebie.
Dasz radę, dasz radę. Dasz radę.
Umrę. To jest dosłownie boląco zimne.
A zrobisz dla mnie to jeszcze raz i wejdziemy razem na raz, dwa, trzy. Dobra? Nagrasz nam? Nagram was. Dobra. To wejdź na chwilę.
Dziękuję.
Już się... Ale poczekaj, bo wejdziesz jeszcze raz.
A teraz łatwiej.
Tu jest więcej lodu!
Nie, dobra, boli mnie.
Zrobisz mi jeszcze zdjęcie, tu jest.
Dobra, kochani, my jesteśmy po jedzonku, no i zmywamy się, bo zaraz zaczyna się kolejny trening na Red Bulla, ale my musimy jeszcze lecieć na WNBF, o czym wam mówiłam, więc ja się zbieram szybciutko, no i lecimy pooglądać troszkę kulturystów. Hejka, kochani, zrobiliśmy szybką teleportację do Grodziska Mazowieckiego. Lecimy właśnie zobaczyć teraz sobie zawody. Widziałam, że jest multum ludzi, więc jest to duża impreza. Co prawda już zawodnicy są o 9 startują, jest prawie 16, no ale wiadomo, zrobiliśmy wcześniej, więc lecimy szybciutko zobaczyć, co tam się dzieje.
Naszych zawodników. Zróbcie sobie miejsce. And have fun, guys. Voice belongs to Marcin.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning.
Kochani, jesteśmy tutaj z Kariną, aka Shotgunwear. I szczerze, minęło już 4 godziny, odkąd tutaj jestem, ale powiem wam, pokażę wam, co się dzieje.
Abs and tights, mięśnie brzucha i ud.
Nie widać, ale tak cały czas od 3 godzin, powiem wam, że naprawdę mocne wydarzenie jest. Bardzo mi się podoba, przed chwilą byłam na scenie, rozdawałam medale, więc powiem wam, że trochę poczułam jakiby stresik wejść na scenie, ale na pewno nie aż tak bardzo, jak tutaj się starają zawodnicy.
Your favorite pose Kaski.
My, kochani, żegnamy tutaj tą ogromną halę i uczestników, którzy, uwaga, będą tutaj do 3:00 w nocy prawdopodobnie, bo miało być do północy, ale wiem o tym, że mamy trochę opóźnienie, mają opóźnienie, więc słuchajcie, tutaj zawodnicy będą aż prawdopodobnie do 2:00 w nocy jeszcze startować, ale my kończymy tego vloga. Chciałam jeszcze wam pokazać, jak super postarał się Mario Czerniewicz. Tutaj właśnie dostałam taką wejściówkę, co bardzo doceniam. Jeszcze potem wstawię wam klipy właśnie z mojego wejścia, bo nawet wstawił filmiki z moich wyczynów tutaj na scenę. Powiem wam, super wydarzenie. My lecimy, bo jeszcze wracamy dzisiaj do Gdańska. Dziękuję bardzo za oglądanie, subskrybujcie kanał, bo dużo będzie nowości. Trzymajcie się!